I witam was serdecznie, moi drodzy. W ostatnim odcinku dotarliśmy z powrotem do miejsca, z którego rozpoczynamy grę. Czyli cały czas zapominam, jak to miejsce się nazywa, a które ja umownie zwykłem, na które ja umownie zwykłem mawiać fabryka lodów. Okej, i już wymyśliłem sposób, w jaki można by tu sobie poradzić z problemem, który mieliśmy rozwiązać, a mianowicie jak zdobyć cokolwiek, czy jakieś mięso, czy jakąś skórę z tego potwora, którego zabiliśmy. <clears throat> I nie powiem, bo jestem z siebie dumny, ponieważ nigdzie tego nie wyczytałem, ale wiem, że można użyć, chociaż nie, przepraszam. Akurat jeżeli chodzi o umiejętność, o zwierzaczki i umiejętność trapping, to była wasza porada. Natomiast ja tutaj sobie dodałem jeszcze pewną małą rzecz i użyjemy właśnie tego naszego kawałka szkła do oskurowania naszej ofiary. Możemy jeszcze zrobić coś, nie wiem, może coś w tym stylu, czy coś to da. Nic nie da. Może tu? Też nie. No to oczywiście teraz robię metodą prób i błędów tak naprawdę, bo próbuję wszystkiego. Może jeszcze coś tutaj... Nie, też maty nic nie dadzą. W każdym razie, jak tutaj widzicie, będziemy mieli kupę mięsa. Co prawda surową, ale myślę, że po drodze jeszcze uda nam się gdzieś zrobić ognisko. Czyli będziemy musieli zdobyć jakieś gałązki. Do tego mamy płaszczyk. Stylowy płaszczyk z pazurkami. Dobra. Bardzo fajnie. Ciekawe, czy to da się ubrać w ogóle. Mam nadzieję, że tak. Bosko. Bosko, teraz nikt tam nie podskoczy. Wyglądamy trochę jak... <clears throat> Nie wiem, jak jakiś wiking, czy ktoś taki. Tylko teraz jest zagadka, gdzie my pomieścimy nasze mięsko. Chyba musimy je wziąć po prostu w rękę. Nie mamy innego wyjścia. W związku z tym odrzucimy trochę naszego ekwipunku i zastąpimy to mięsem. Pewnie szybko się zepsuje. Chociaż czekajcie, bo tu jest jeszcze mały kawałek mięsa. On by się też bardzo przydał. Ale cholera. <laughs> Kurczę, no dobra. <clears throat> Nawet jakbyśmy wzięli dwa takie kawałki mięsa. Cholera, cholera, jakby to sobie z tym poradzić? No na pewno surowego nie zjemy, bo możemy się nabawić czegoś. Natomiast moglibyśmy jeszcze pójść do lasu. Chyba blisko był gdzieś las. Zaraz zobaczymy. Tak jest. Uzbierać gałązek i może uda nam się z tego zrobić ognisko i z powrotem wrócimy. Tak, z powrotem wrócimy. I wrócimy znów do tego miejsca. No może myślę trochę tak naokoło, ale to na razie jedyne, co mi przychodzi do głowy. No w każdym razie przydałoby się nam przede wszystkim trochę snu. I myślę, że moglibyśmy tutaj przenocować. Albo i nie. No dobra, spróbujmy. Okej, efekt tabletek przeciwbólowych przestał działać, ale tutaj nie jest źle. Widzę, że... Uj, to chyba trzeba jednak jeszcze zabandażować, żeby nam nie krwawiło. Natomiast... Nie, bandaże są jeszcze czyste, więc nie musimy ich wymieniać. Dobra. Tak myślę, pójdziemy po prostu do lasu. Uuu, nie ten las. No dobra, trudno się mówi. Pójdziemy do lasu i zobaczymy, co możemy uzyskać. Mamy dwie średnie gałązki, trochę malutki gałązek i wielki kij. Bardzo bym chciał zrobić ognisko. Natomiast... No dobra, spróbujemy. Spróbujemy coś wykombinować. No tak. Znowu mi to nie wyszło. Ale zobaczymy, co to... Nie. To nic nie da. Może trochę ty... O, no patrzcie. Super. O to właśnie chodziło. Dobra, czyli możemy wrócić po nasze mięso i się pożywić. O to właśnie chodziło. Dobra, tak zrobimy. Jeszcze mamy akurat jeden ruch. Mam nadzieję, że oni tutaj nie wejdą. Weźmiemy solidny kawał mięcha. Chociaż wiecie co? Kurczę. To, co teraz robię, nie ma w ogóle sensu. <laughs> Bo i tak nie mam gdzie tego nieść. No dobra. Będziemy mieli najwyżej na drogę. Myślę, że upieczone mięso się tak szybko nie zepsuje, jak surowe.
I w razie czego schowamy się przed tymi ludźmi. I zakończymy turę. Dobra, nie zauważył nas. Bardzo mnie to cieszy. Natomiast i tak są jeszcze niebezpiecznie blisko. To jest bandyta, natomiast tu jest właściwie coś podobnego do bandyty, tylko może być lepiej uzbrojony. No dobra. Cholera. Coraz ich tu więcej się pojawia. No nie jest dobrze, powiem wam. Jest bardzo niedobrze. Właściwie jedyne, co moglibyśmy zrobić, to uciekać, zamiast tutaj rozpalać ognisko. I tak zrobimy. Zobaczmy, jak to się skończy. Ech, no tak myślałem. Tak myślałem. Trudny teren. On ma scyzoryk. Korci mnie, żeby z nim walczyć. Może uda się sprawić, żeby się poddał. Może zaimponują mu nasze skóry. Dobra. Zrobimy w ten sposób. On też na nas idzie. Dobra, uniknijmy. O! No i bardzo fajnie, przebiegł sobie dalej. To było niegłupie w sumie. Natomiast nie będziemy mieli z tego żadnej broni. No dobra. Czy tu coś jeszcze znajdziemy? No, zobaczymy. Co my tutaj zostawiliśmy? Nic ciekawego, nic co by nam... Nic, czego byśmy potrzebowali teraz, przynajmniej tak strasznie. No to idźmy, może do tego lasu sobie pójdziemy. I tutaj sobie rozpalimy ognisko. Dobra. Okej, został nam jeszcze jakiś ruch, więc myślę, że damy sobie radę. I małe gałązki. I pięknie. Dobra. Tego już tu nie chcemy, nie jest to nam potrzebne. Natomiast spróbujemy sobie upiec mięcho.
Oj, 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 oj. Czekajcie. Może jeszcze ta umiejętność tam pomoże. Nie pomoże. Czyżby to było za małe ognisko? Może użyjmy jeszcze czegoś innego? Nie, też nie. Cholera, no. O! No proszę. Jakie to oczywiste. Po prostu trzeba mięso nadziać na kij. I od razu wyjdzie. Cudownie. Wyszło nawet lepiej niż się spodziewałem. Dobra. Mamy mięso. Bardzo chciałbym zabrać trochę tego drewna ze sobą. No, ale trudno się mówi. Nie damy rady. I skoro jesteśmy już w lesie, to może ukryjmy się i zakończmy turę. Dobra, ruszamy dalej. Na północ oczywiście. Co my tutaj mamy? Grzyby. Grzyby, które nawet nie wiem, czy są jadalne, czy też nie. Natomiast, o Boże. O Boże. <clears throat> No przepraszam, to była naprawdę wielka głupota z mojej strony, bo nie wziąłem naszego mięsa. Dobra. No dobra. Niech i tak będzie. Dobra, spróbujemy uniknąć tego bandyty, dokładnie. A, nie udało się. Okej, dwóch gości z pięścią. Nie wiem, czy damy radę dwóm naraz. Może być problem. Ale spróbujmy. Wiecie co, spróbujmy. Szkoda, że nie mogę teraz go uderzyć. Ponieważ akurat jest wrażliwy, teraz podatny na nasze ciosy. Mogę im zagrozić, tylko czym ja im mogę zagrozić, co? Kawałkiem mięsa? A spróbujemy. Nie, nie zrobiło to na nich wrażenia, zresztą się nie dziwię wcale. Ten się chowa. Okej, ale dalej nie mogę nic zrobić. Natomiast czy tego mogę uderzyć? Też nie. Dobra, spróbujmy zająć się tym. Podejdźmy bliżej. Upadł. Natomiast ja też upadłem. No dobra.
I dalej nic ciekawego nie możemy zrobić. Natomiast możemy spróbować uniknąć jego ataku. <coughs> O kurczę, przepraszam was najmocniej. No ale gdzie tu jakieś, nie wiem, no zadawanie ciosów, no chciałbym w końcu zadać jakieś ciosy tutaj, bo nie mogę. No dobra, spróbujmy tego pierwszego oczywiście uniknąć i drugiego również. I to nam nic nie da. No dobra. Znów biegniemy do siebie jak... Ech, albo ja coś źle robię po prostu, albo nie wiem. Okej, właśnie się zorientowałem, że tu jest jeszcze odległość, w jakiej znajduje się przeciwnik. I skoro ten jest bliżej... Dobra, skoro ten jest bliżej, to być może teraz będzie można go uniknąć? Nie. Nie uniknęliśmy go. Obydwaj się zbliżają, ale już w tym momencie możemy uderzać. Dobra, dostał w lewą rękę. Okej, tym jeszcze nie musimy się przejmować. Natomiast tego możemy jeszcze okładać. Uuu. No dobra. Zmęczyliśmy się tą walką. Co mnie wcale nie cieszy. Natomiast sprawdźmy jeszcze, jak blisko jest drugi. Okej, potknął się fajtłapa. I bardzo dobrze. Dobra, dostał w klatkę piersiową. Natomiast nie daje to jakiegoś specjalnie rezultatu. I znów będziemy się okładać bez jakiegokolwiek wyniku. Natomiast... No cóż. Zrobił się... Słońce już zachodzi, robi się zmierzch. Okej, chyba porządnie nas tutaj obłożył. Drugi się zbliża. To spróbujmy... Nie, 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 bo czuję, że to się źle skończy. Jeżeli mamy tu już zginąć, to walczmy chociaż do końca.
Dobra. Dobra. Spróbujmy go zaatakować jeszcze. Zobaczmy. Jest podatny na atak. Upadł na ziemię. I nic nam nie zrobił. Natomiast ten już na nas naskakuje. Trzeba na tego uważać, skubańca. Okej, zostaliśmy ogłuszeni. I upadliśmy. Jesteśmy cali posiniaczeni. I nie wróżę nic dobrego z tej walki. Nie chcę się poddawać. Nie chcę się poddawać. Mam na sobie skórę wilka. Pokonaliśmy wilka. Właściwie wilkołaka. Czy cokolwiek to było, to dlaczego mam się poddawać bandziorom? Okej. Dostał, ale co z tego, skoro my już tutaj dogorywamy. I moi drodzy, zdaje się, że to będzie koniec. No właśnie. Okej, jesteśmy nieprzytomni. I okradli nas. Łobuzy. Okej, przynajmniej nas nie zabili. Chociaż tyle, tyle dobrego. Okazali się generalnie... No dobra, nie okazali się. Chciałem powiedzieć, że okazali się całkiem wyrozumiali, ale jednak zabrali nam prawie wszystko. Chociaż skórę nam zostawili. No dobra, ale żyjemy. Ledwo, bo ledwo, ale żyjemy. Jaki jest nasz stan? Nie najlepszy. Ale damy radę, słuchajcie. Musimy dać radę. Przydałoby się znaleźć jakieś schronienie. Nic tu nie znaleźliśmy. Straciliśmy tylko turę. Grzybki. No dobra, chyba lepsze to niż nic. Może kamyczki też. Żeby mieć czym rzucać. No i oczywiście Mamy widok na nasze miasto, na Detroit. Zobaczcie, w ciągu dwóch odcinków tylko tyle przeszliśmy. To naprawdę niewiele, ale sam się zakręciłem. Naprawdę przydałoby się teraz znaleźć jakieś miejsce, w którym moglibyśmy się przespać. Ale to chyba niemożliwe. Czy jest możliwość tutaj w ogóle zbudowania jakiegoś szałasu? Zaraz zobaczymy. Nie, chyba nie. Kurczę, nawet z naszego szkła nas ograbili. Co dziwne, nie zabrali naszego wisiorka, który jest warty $20. No dobra, weźmy sobie chociaż kij. A, nie weźmiemy sobie. No dobra. Musimy tu po prostu odpocząć. Więc odpocznijmy. No tak, nie mamy gdzie. Spróbujmy może chociaż się przespać. Może jakaś sarna nas napadnie. No dobra. Nie możemy nic zrobić. Więc odpocznijmy jeszcze trochę. No tak. Dobra, co my tu mamy? Mamy dziwnego stworka. Melonogłowego. On jest, jak chciałem powiedzieć, pocieszny. Generalnie kiedyś mnie przez dosyć długi czas śledził. Natomiast ciekawy jestem, co by można było z niego uzyskać. Dobra, będzie to może trochę straszne, ale zaatakujemy go. Jeszcze tylko zobaczę. No dobra, rzućmy tym kamieniem w niego. O, chyba już nie możemy. Ojej. No dobra, to nie wyszło. Co to w ogóle jest? Aha, możemy się zakradać do niego. Zobaczmy, co zrobi. Nie wiadomo, co zrobi. No to rzućmy w niego kamieniem. Okej. Cudownie się rozmnożył. I wydaje z siebie bliżej nieartykułowane dźwięki. No dobra, spróbujemy w takim razie uciec. Czy nam się to uda? Niekoniecznie, bo cały czas nas widzi.
Okej, wiecie co? Rezultat tej walki chyba pozostawię do następnego odcinka. Chociaż może po prostu dogram trochę. Dobra. Spróbujemy przeszukać obszar. I znaleźliśmy bandytę. Uroczo, naprawdę uroczo. Wiecie co? Myślę, że na tym skończymy i zobaczymy, jak ta walka się potoczy w następnym odcinku. Także póki co trzymajcie się. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć!